Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku ponownie po dłuższej przerwie otworzymy sobie saszetki z kolekcji P K O Bank Polska Ekstraklasa, sezon obecny dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, seria pierwsza od firmy Sportzo. Dzisiaj otworzymy dwanaście saszetek z Retail Boxa. Przyszły ponownie saszetki do Empika i zakupiłem w sumie dwadzieścia dwie sztuki. Także tutaj dziesięć jest odłożonych na drugi kanał. Tam będziemy otwierać dziesięć saszetek, a na dużym kanale teraz dwanaście. To są moje brakujące karty. Jest tego jeszcze troszkę, ale mam nadzieję, że dzisiaj uda się kolejne karty trafić. Także przygotowane mam tutaj albumy. Jeden z kartami bazowymi, jeden z kartami specjalnymi. Więc bez przedłużania otwieramy saszetki. sześć sztuk w każdej saszetce retail. Są możliwe do trafienia również tutaj autografy, jak i karty z kawałkami koszulek. No i pierwsza saszetka. Jedna bazówka mi jeszcze tutaj brakuje z numerem sto czterdzieści trzy. Mamy tutaj z Cracovii Wójcika, następnie Pululu, Jagiellonia, Gurgul Lech, Franciszek Plach, bramkarz Piasta i karta Clubhouse, trener Piasta Max Mulder, jego mam. I karta Giants of League Kapita Kapemba, też mam tego zawodnika. Także te dwie karty specjalne na pewno nie są mi potrzebne. No i kolejna saszetka. Co mamy tu? Hilbrycht z Termaliki, to jest numer sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej Buksa, Katowice, Łubik z Górnik, Kapemba na bazówce sto trzydzieści osiem, a mi brakuje sto czterdzieści trzy. Formacja Clubhouse z Termaliki, pomoc i to jest numer sto jeden. Brakuje ta karta, więc pięknie mamy pierwszy brak. Ambrosiewicz, Kubica, Hilbrycht i Wolski. No i tutaj Jesus Jimenez, napastnik Termaliki na karcie paralel, czyli w tym niebieskim kolorze. Edmundson z Wisły. Następnie Jaunzem z Lechia. Romanczuk, Jagiellonia. Majgard, Cracovia. Logo Rakowa, na pewno mam, to jest numer osiem, tak. Następnie Barkowski na paralelce.
Svetlin z Korony, Sanka z Piasta, Jagiełło Lech, Galan G K S Katowice, logo Jagiellonii, to jest numer czternaście, mamy go, i paralelka Matys z Motoru. Jedna trzecia za nami saszetek i tylko jedna karta na razie wpadła. Szmyt z Zagłębia, Golubikas Radomiak, Ishak Lech, Lopez Radomiak, trener Rakowa Papszun, teraz już oczywiście trener Legii, siódemka mamy. Giants of League Ajdin Hasic z Cracovii, to jest numer osiemnaście. Giants, mamy go. Jesus Jimenez Termaliki, Sezonienko Lechia, Najemski Motor, Galan, Elsner, trener Cracovii i to jest numer trzydzieści jeden. Też brakuje ta karta. Pięknie, mamy drugą kartę Clubhouse i tutaj Morishita z numerem jedenaście. Mamy go, Giants of League jedenaście, Morishita jest w kolekcji. Soteriu z Korony, Mijuskowicz Wisła, Strzeboński Korona, Ambros Górnik, trener Arki Szwarga, na pewno mam dziewięćdziesiąt jeden, tak jest, i Gikiewicz na paralelce. Minczew Cracovia, Kowalczyk Katowice, Remakel Korona, Błąd Katowice, formacja obronna Radomiaka, to jest numer siedemdziesiąt, mamy tę kartę, i Kaput na paralelce. Czyli też jedna karta z czterech tutaj doszła nam, więc patrząc na trafialność, to z tych czterech saszetek też jedna powinna nam tutaj paść, ale zobaczymy. Dadaszow z Motoru, Żelisko Lechia, Nowak Wisła, Drapiński Piast, logo Rakowa, no widzicie, już drugi raz dzisiaj wpadło. Łabojko z Motoru na paralelce.
Wolski Termalica, Biczakczjan Legia, Prip Jagiellonia, Wolski Radomiak. No i prawie, bo to brakuje mi numer sto czterdzieści trzy. Logo Widzewa to jest numer siedemdziesiąt cztery. Mamy to. No i znowu Morishita. Tak jak wcześniej, jedenastka, więc pech, pech, pech. Zostały dwie saszetki. Węglarz z Arki, Sezonienko Lechia, Rajowicz Legia, Marcjanik Arka. Formacja napastników z Górnika na pewno mam. pięćdziesiąt cztery, tak jest. I Jędrych na paralelce. No i zostaje ostatnia saszetka, więc tutaj powinna być jakaś karta, którą włożę do albumu. Isik Termalica, Joel Pereira Lech, Amejaw Raków, Leszczyński Wisła, kapitan Arki Gojny, to jest numer dziewięćdziesiąt trzy, mamy. I Mateusz Kowalczyk, Architect of Play, numer osiem. Architect of Play. No i tak jest, moi kochani, brakuje ta karta, czyli z każdego tutaj poziomu, trzy poziomy saszetek po jednej karcie włożę do albumu, w sumie trzy sztuki. Sobie to zaraz wykreślimy, żeby się nie pomylić, czyli Architect of Play, ósemeczka trafiona, trzydzieści jeden Clubhouse i z Termaliki sto jeden, czyli trzy karty mniej. No i zobaczymy, co się wydarzy po południu, jak otworzę te dziesięć saszetek. Także to sobie odkładamy na bok w tym momencie i włożymy do albumu te trzy karty. Tu mamy bazówki, a tu są karty specjalne. Czyli najpierw poleci tutaj trener Elsner z Cracovii, czyli jedna karta jeszcze nam będzie brakować do kompletu z Cracovii. Tutaj formacja obronna. No i przechodzimy dalej, szukamy Termaliki. Termalica jest tutaj. A więc Termalica kompletna w tym momencie. Mamy wszystkie sześć kart. Tu jest cała formacja, a tutaj mamy trenera, logo i kapitana. No i trzecia karta, Architect of Play, Mateusz Kowalczyk z numerem osiem. Tutaj. Ok, czyli to tyle.
Dajcie znać, jak tam u Was sytuacja wygląda z tą kolekcją. Ja jeszcze troszkę tutaj się będę bawił, więc zapraszam na odcinek w południe na drugi kanał Łukasz M. Tam będziemy otwierać kolejne dziesięć saszetek. No i mam nadzieję, że będzie więcej trafów aniżeli teraz z rana. Także ja się żegnam. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć!